Siemaneczko, to ja witam bardzo. Na samym wstępie to, na co czekaliście, więc ogłaszam wszem i wobec. Zaczynamy giveaway. Do wygrania będzie koska. Wiecie co? Zrobimy po prostu tak. Każdy lubi inną, więc zrobimy coś takiego, że będzie do wyboru. Macie balans od 680 do 720 zł i giveaway będzie polegał na tym, że wyniki będą 21 lutego, pojawią się na kanale. Wtedy zwycięzca napisze, którą mam wypłacić, wypłacę i 28 wysyłam kostkę, jak zejdzie trade ban.
I can't afford to have none of my time being wasted.
Żeby wziąć udział w giveawayu, po pierwsze oczywiście sub, like, komentarz pod tym filmem, to jest jedna z najważniejszych rzeczy, właśnie pod tym filmem, a także wpłata z moim kodem Raykouzi minimum 20 zł i wstawienie screena bądź też filmiku na Discorda, który jest specjalnie powstał dla tego konkursu.
Ahead too soon. It only brought me right back to the basics. Chapters I'm writing, despite if I like it, I put it on another pages. They only watching to see if I fail, so I'ma go at the pace. And lately I've been doing work on my patience. Had it early till I actually make it. Trying to hit me now that I'm getting booked. Always knew I would be one of your favorites. Never said I would be perfect, I'm blameless. I'm just hoping for the best of my daily. Through the test, I never doubted myself, 'cause I always had the courage to face it.
Tak więc co, życzę każdemu powodzenia. Miejmy nadzieję, że no, chciałem powiedzieć, że niech wygra lepszy, ale tu jednak <laughs> nie będzie lepszego ani gorszego, tylko po prostu będzie liczyło się szczęście.
Whoa, we on the road, making them wonder if I'm gonna I hit them high
Mam nadzieję, że weźmie jak najwięcej osób udział, bo jednak to jest koska za darmo i chciałbym, żebyście po prostu też coś dostali ode mnie za ten rozwój.
and give me some more. Make it, I promise they Where did you go?
Dobra, balans na koncie jest, mamy 4900 gemsów, więc też sobie coś myślę.
How did you leave? I got the keys, potential don't worry about a hater.
Możemy, dobra, otworzymy sobie tą.
Keep growing and planting the seed and the hits keep with ease.
Zobaczymy, co to da.
I'ma keep going until I can't breathe and I see that white gate, the American dream.
Tomacik. A, powiedzmy, 140. Dobra, przejdźmy do bitewki. Dzisiaj to będzie taki szybki, treściwy, myślę, odcineczek. Zrobimy kilka bitewek. No bardziej mi zależało, żeby to był odcinek informacyjny o tym giveawayu. Jednak chciałem was nagrodzić. Jestem w szoku, jak ten kanał się szybko rozwija i za co bardzo serdecznie wam dziękuję. Super to jest. Super uczucie. I wiecie co? Zrobimy może za 40 same stickery. A dlaczego nie? Zrobimy coś takiego. Trzy osoby, boty. Pierwsza bitewka. Miejmy nadzieję, że coś się uda wygrać. I zobaczymy. Boty dołączają Ryan, Jerry, Jerry. Jak widzę Jerry, to już automatycznie czuję, że chyba on to wygrywa. <laughs> Niestety. Doczyk daje nic. Widzicie? Nie zdążyłem nawet powiedzieć. <laughs> To jest po prostu piękne.
No cóż, kto by się spodziewał. Dobra, zrobimy jeszcze jedną. Zrobimy teraz troszeczkę tańszą, bo nie chcę, żeby to się tak szybko skończyło jednak. Ale no nie mamy niestety na to wpływu, czy wygramy, czy nie. Dlatego no nie wszystko zależy ode mnie. Robimy coś takiego. Tu przywołujemy.
Been on the move. I can't afford to have none of my time being wasted.
O, zapomniałem sprzedać beretki, 4 grosze, fajnie, fajnie.
I jumped ahead too soon. It only brought me right back to the basics. Chapters I'm writing, despite if I like it, I put it on all of the pages.
A, żeby ten odcinek się tylko po 3 bitwach nie skończył.
They only watching to see if I fail, so I won't go acting complacent.
Nie będzie to fajne.
Lately I've been doing work on my patience.
Ale no, ja tak zapomniałem wspomnieć, jak widzicie, prawie 400 subów na kanale wybija.
I didn't till I actually make it. Try to hit me now that I'm getting Always knew I would be one of your favorites.
Więc no dla mnie hit, po prostu hit.
Never said I would be perfect, I'm blameless.
To, co się dzieje.
I'm just hoping for the best in the daily.
Dzięki wam.
Through the test, I never doubted myself, 'cause I always had the courage to face it.
Super uczucie.
Whoa, we on the road.
Fajnie, że ktoś docenia to, że się staram.
They just know they never seen it before. Making them wonder if I wanna come up and they see it different.
No i kolejna bitwa niestety przegrana.
I tell them for sure. I hit them high when I bust a rhyme, and everyone asking, give me some more.
Więc no cóż.
I'm gonna make it, I promise they never around when things seem like it's moving slow.
No cóż.
Where did you go?
Chyba nigdy nie będę miał na tej stronie szczęścia.
Why did you leave? Get out my way, I had many that wanted to keep me on lock, but now I got the keys.
Praktycznie niemożliwe, że miał.
Potential unlocking, now I'm doing me.
Przecież to jest śmieszne.
I don't want better hate it everyone they please.
Ale niestety.
I just keep growing and planting the seed, and the hits keep on coming, it's coming with ease.
Nie każdy ma szczęście zawsze. Dobra, zrobimy coś takiego.
I'ma keep going until I can't breathe, and I see that white gate, the American dream.
Na 4, bo a czemu by nie, może w końcu pierwszy raz wygram taką.
Before you even order, all take off in the blink of an eye.
Nic
Oh my.
jeszcze dodamy farmie. Najprawdopodobniej ostatnia bitewka na tym odcinku.
Oh my.
Szybki, treściwy odcinek. Najbardziej mi zależało, żeby przedstawić tego giveawaya tym odcinkiem wam, bo zadowolony z tego jestem.
All take off in the blink of an eye.
Zadowolony jestem z tego, że mogę wam dać kostkę za to, jak wy mnie traktujecie, za to, jak wy doceniacie te filmy. Więc miejmy nadzieję, że dużo osób weźmie udział. Pierwsze stickery oczywiście Jerry Gregor. Chyba nic. Nie znowu najgorszy drop. Jakoś mnie to nie dziwi. Trzeci najgorszy drop my. Praktycznie. Tutaj też najgorzej. O, najlepiej. Okej. Tego się nie spodziewałem. <laughs> Tutaj no my. A i tak jesteśmy w plecy. Jeszcze, jeszcze. O, teraz chyba? Okej. Ale Jerry jest nadal z przodu, mi się wydaje. Jak tutaj nic nie trafimy, to niestety tak. No teraz już na pewno przegraliśmy. No cóż. Jak to w moim przypadku bywa, że po prostu tu nie wygrywa na tej stronie. To może wy będziecie mieli większe szczęście. Pamiętajcie, z kodem Raykouzi. Wiecie co? Wracam za chwileczkę.
Już jestem z powrotem.
Been on the move, I can't afford to have none of my time being wasted.
Zrespione.
I jumped ahead too soon, it only brought me right back to the basics.
Szybko skrzyneczka i robimy ostatnią bitwę.
Checkers I'm writing, despite if I like it, I put it on all of the pages.
Jeżeli oczywiście przegramy, jeżeli wygramy, po prostu zrobimy 2 all.
They only watching to see if I fail, so I will go back to complacent. Lately I've been doing well in my patience.
Bo inaczej tego nie widzę.
I didn't wait until I actually make it.
Niestety.
Trying to hit me now that I'm getting booked.
Dobrze, robimy za 107.
Always knew I would be one of your favorites. Never said I would be perfect or blameless.
107,04 na 2.
I'm just hoping for the best on the daily. Through the test, I never doubted myself, 'cause I always had the courage to face it.
Może w końcu dadzą te naklejeczki, bo ileż można.
Whoa, we on the road. They just know they never seen it before.
Ileż można, panowie.
Making them wonder if I wanna come up and they see it's different. I tell them for sure.
Damy, co damy? Damy coverta,
I hit them high when I bust a rhyme, and everyone asking, give me some more. I'm gonna make it, I promise they never around when things seem like it's moving slow.
Icebreakera, jeszcze chyba położymy, co położymy?
Where did you go? Why did you leave?
Drinks.
Get out my way, I had many that wanted to keep me on lock, but now I got the keys. Potential unlocking, now I'm doing me. I don't worry about a hater and people they please.
40-50.
I just keep growing and planting the seed, and the hits keep on coming. It's coming with ease. I'ma keep going until I can't breathe and I see that the American dream.
Zobaczymy Yamal, Lamine Yamal. Powodzonka, ale oddaj mi tą wygraną. Proszę cię.
Before you even know that I take off in the blink of an eye.
Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie.
Oh my.
Bo po co?
Whoa.
Nie, nie, nie wierzę w to po prostu.
Oh my. Whoa.
Niemożliwe.
Before you even know that it all take off in the blink of an eye. Oh my. Whoa.
Ciekawe, ciekawe. Ja nie wiem. Nie wiem nawet co powiedzieć. Zobaczcie. Żarty. To są jakieś po prostu pierdolone żarty. Widzicie to. Żarty. Niestety. Dobra, to będzie na tyle dzisiaj. Dzięki za odcineczek. Jeszcze raz. Bierzcie udział w giveawayu. Naprawdę warto. I do zobaczenia w przyszłym. Trzymanko.